To ci odpowiadało i... No a powiedz mi, jaką muzykę lubisz słuchać?
Stare przeboje.
Polskie przeboje?
Tak.
Stare? Wymień kilku wykonawców ulubionych.
Jest kilku.
Jest kilku, ale nie jesteś w stanie teraz wymienić, rozumiem.
Bajm na przykład, Dżem,
Bajm. Bajm, Jam.
Dżemu.
A słuchasz muzyki jakoś w wolnym czasie? Masz jakieś, jakieś, jakieś radyjko? Masz radio? Czy w, bo masz komórkę, masz numer telefonu też, tak?
No, bo na telefonie to przeważnie filmy się ogląda.
Oglądasz Zupę Dnia?
Ten Alexa.
Aha, yy, Netflix i te sprawy.
No.
Ogląda, lubisz oglądać filmy. Rozumiem.